Hi guys, witajcie, kochani. Właśnie wylądowałam w Rijadzie i postanowiłam Wam parę słów o tym powiedzieć. So I just landed in Rijad and I decided to tell you a few words about it because it's quite interesting, bo jest to dosyć ciekawe, a często się pytacie o te moje podróże. So let me tell you a little bit. Więc pozwólcie, że Wam troszeczkę powiem. Mam nadzieję, że słychać, mam nadzieję, że mnie widać. Jestem po całym dniu latania. <laughs> Właśnie wylądowaliśmy. So I've been traveling all day. Present perfect. I've been traveling all day. I dlatego wyglądam, jak wyglądam. So this is why <laughs> I look how I look. But what I wanted to tell you, ale to, co chciałam wam opowiedzieć, to, że when you land in Rijad, you need to change your clothes if you're a female. Także jeśli lądujecie w Rijadzie, jeśli lądujecie w Arabii Saudyjskiej, to macie obowiązek zmienić ubrania, jeśli jesteście kobietą, tak jak ja. Because in Rijad women wear abayas, bo w Rijadzie kobiety noszą abaje, to są takie coś, które ja właśnie mam na sobie. It's one of the, as you can see, I've got it on me. Jak widzicie, mam ją na sobie. Jest to taki strój, który zakrywa kobietę, który zakrywa ramiona i który zakrywa stopy. So I'm supposed to be covered, my shoulders should be covered, my feet should be covered. Więc tak to właśnie wygląda. To, co jest bardzo ciekawe też, jak się ląduje w Rijadzie, so if you're traveling to Rijad, if you're traveling by Lufthansa, jeśli lecicie z Lufthansą, czyli niemieckimi liniami lotniczymi, you can drink alcohol and there's no prayer. Możecie pić alkohol i nie ma modlitwy w samolocie. Natomiast jeśli byście lecieli liniami saudyjskimi, so if you were to travel with Saudi Airlines, just before the flight, tuż przed samym lotem, you would have a first prayer. Byłaby pierwsza modlitwa w samolocie. To jest taka modlitwa Mohameda, który wyrusza w podróż. A w trakcie lotu nie wolno by było, w ogóle nie byłoby alkoholu, so there would be no alcohol on board. You wouldn't be able to drink alcohol, you wouldn't be able to buy alcohol. Więc nie bylibyście w stanie ani pić alkoholu, ani go kupić. And just after you landed, you would have another prayer. I zaraz po wylądowaniu była kolejna modlitwa, która się zresztą wyświetla tutaj na ekranie, so we can see it and we can hear it on the screen. I to jest modlitwa taka dziękczynna po bezpiecznej podróży. So I have to go now. Ja muszę uciekać, bo właśnie nas wypuszczają. See you soon, guys. I'll show you some more and tell you some more very, very soon. Niedługo nagram kolejne filmy. Jestem tutaj przez kolejne parę tygodni, so let's hope we're gonna get something cool. See you soon. Bye bye.